Cześć, witajcie na kanale moim zdaniem kropka b. Witam Was w ostatnim dniu tygodnia z To nie książką. Bardzo Wam dziękuję, że byliście przez cały tydzień ze mną. Mam nadzieję, że taki tydzień z To nie książką Wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie kciuka w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. <laughs> Ja widzę i patrzę. E, także mam nadzieję, że takie wyzwanie Wam się podobało. A dzisiaj zapraszam Was na ostatnie zadania z To nie książki. Pierwsze zadanie na dziś to jest pojemnik, definicja, pojemnik, rzeczownik, przedmiot, który może być używany do przechowywania lub transportu. Wykorzystaj nie książkę do transportu niezwykłego przedmiotu, który wybierzesz. Także zapraszam Was i zaraz zobaczycie, co transportuję w nie książce. Jeżeli chodzi o niezwykły przedmiot, ja tutaj mam taki portfel. Portfel pochodzi z Parfois i jest to portfel na karty, ale ja go używam jako wizytownik. On może być właśnie na karty, na dokumenty. Ja go używam na wizytówki, tutaj już jest wypchany. I rzadko go ze sobą noszę, dlatego że bardzo się boję, żeby mi się nie ubrudził, a strasznie podoba mi się to, jak on wygląda i jak jest taki czyściutki. Także wykorzystam nie książkę do transportu, żeby go ochroniła i żeby się portfel nie ubrudził. I kolejne zadanie na dziś to jest instrument. Użyj nie książki jako instrumentu i wymyśl jak najwięcej dźwięków, na przykład kartkowanie stron, uderzanie i tak dalej. Zaprezentuj tutaj swoje metody. Także przechodzimy do działania. Zaczynamy od kartkowania. Uuu, coś leci nawet. I to już wszystkie zadania na dziś. Mam nadzieję, że ten tydzień z To nie książką i dzisiejszy film Wam się podobały. Jeżeli tak, to dajcie kciuka w górę. E, jestem ciekawa, jak Wy wykorzystalibyście jako instrument To nie książkę oraz jakie rzeczy przenosilibyście w takiej walizce. Napiszcie koniecznie w komentarzach na dole, bardzo jestem ciekawa. E, bardzo Wam dziękuję za ten tydzień wspólnie spędzony. Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak ja. E, w kolejnym tygodniu będą się pojawiać następne filmy, także zapraszam do subskrypcji mojego kanału, aby niczego nie przegapić. Zapraszam Was także na mojego bloga, Facebooka, Instagrama, wszystkie linki w opisie na dole i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się ciepło, pa pa!